Skąd rozpościera się najpiękniejszy widok na most Karola? Dlaczego o 12 w południe pod wieżą ratusza gromadzi się tyle ludzi? Czego symbolem jest ta kontrowersyjna rzeźba? Co wspólnego ma ta kolorowa ściana z Johnem Lennonem? I skąd wzięły się te małe domki w centrum Pragi? W tym filmie opowiemy Wam o najbardziej znanych atrakcjach Pragi, które warto odwiedzić w czasie kilkudniowego pobytu w stolicy Czech. Możecie oczywiście coś pominąć lub dodać, w zależności od własnych zainteresowań i preferencji. W Pradze znajduje się bowiem wiele ciekawych miejsc, spośród których na pewno znajdziecie coś dla siebie.
Spacer po Pradze rozpoczniemy przed Bramą Prochową, która znajduje się na Drodze Królewskiej, prowadzącej z Dworu Królewskiego, który stał obok bramy, aż do Zamku Praskiego. W średniowieczu i w czasach nowożytnych podążały tędy orszaki królewskie, stąd też wzięła się jej nazwa.
Brama Prochowa to 65-metrowa brama zaprojektowana w stylu późnogotyckim, tak bardzo charakterystycznym dla architektury Pragi. Jej nazwa ściśle związana jest z funkcją, jaką pełniła, bo mieścił się w niej kiedyś skład prochu. Wewnątrz bramy organizowane są wystawy czasowe, a w górnej jej części znajduje się punkt widokowy. Zaraz obok Bramy Prochowej znajduje się Dom Miejski Reprezentacyjny, czyli jeden z najsłynniejszych secesyjnych budynków w Pradze. Wnętrza budynku obejmują kilka sal koncertowych, z których największa to sala Smetany. Mieści się tu też kilka restauracji i kawiarni. Pójdziemy teraz ulicą Celetną w stronę rynku staromiejskiego. Po drodze mijamy kamieniczki w różnych stylach. Szczególną uwagę zwraca dom pod Czarną Madonną, którego nazwa pochodzi od figury Czarnej Madonny umieszczonej na rogu. Budynek ten skrywa podobno jedyną kubistyczną kawiarnię na świecie, czyli Grand Cafe Orient.
Dotarliśmy na rynek staromiejski, czyli reprezentacyjny plac historycznego centrum. Będąc na rynku, warto przyjrzeć się pięknie zdobionym kamienicom, bo właśnie od tych zdobień wzięły się ich nazwy, na przykład pod Kamiennym Barankiem, Złotym Jednorożcem czy Czerwonym Lisem.
Na rynku znajduje się też pomnik Jana Husa, który był reformatorem religijnym i którego spalono na stosie za jego poglądy. Na pomniku widnieją słowa: Prawda zwycięży. Nad rynkiem górują iglice kościoła Panny Marii przed Tynem. Do jego wnętrza wchodzi się przez zbudowaną przed nim kamienicę. Będąc na rynku, nie można pominąć ratusza, czyli dawnej siedziby władz miejskich. Na jego południowej elewacji znajduje się słynny XV-wieczny zegar astronomiczny Orloj, który składa się z trzech głównych części. Astronomicznej, pokazującej położenie ciał niebieskich, kalendarzowej z medalionami reprezentującymi miesiące i animacyjnej z ruchomymi figurami 12 apostołów, które pojawiają się w górnych oknach zegara. Poniżej natomiast znajduje się kostucha z klepsydrą, Żyd ze srebrnikami, poganin Turek i wyobrażenie próżności z lustrem w dłoni. O pełnej godzinie zegar wybija melodię. Mnóstwo ludzi gromadzi się wtedy na rynku. Na wieżę ratusza można wejść i zobaczyć starą Pragę z innej perspektywy.
Na rynku organizowane są różne wydarzenia, m.in. jarmarki bożonarodzeniowe, ale o jarmarkach w Pradze możecie zobaczyć osobny film na naszym kanale.
Przejdziemy teraz przez mały rynek z fontanną pośrodku. To właśnie tutaj rozpoczyna się słynna Karlowa, czyli ulica Karola, która prowadzi aż do mostu Karola. Przez cały dzień tętni życiem, bo w parterach kamienic mieszczą się sklepiki, kawiarnie i restauracje.
W oddali widać już staromiejską wieżę mostową, a to oznacza, że zbliżamy się do najsłynniejszego mostu w Pradze, który łączy Stare Miasto z dzielnicą Mala Strana.
Most Karola to najstarszy most w Pradze, którego budowę rozpoczęto w XIV wieku za panowania cesarza Karola IV. Do XVIII wieku był jedynym mostem w mieście, który łączył dwa brzegi Wełtawy. Wzdłuż mostu ustawione są rzeźby świętych, a także posąg Chrystusa na krzyżu. Znajduje się tutaj także figura świętego Jana Nepomucena, patrona Pragi, którego wyrzucono do rzeki z rozkazu ówcześnie panującego króla.
Z obu stron mostu znajdują się wieże. Od strony Starego Miasta stoi staromiejska wieża mostowa, a od strony Malej Strany dwie małostrańskie wieże mostowe. Ze staromiejskiej wieży mostowej rozpościera się przepiękny widok na most Karola.
Znajdujemy się przy jednej z bardziej kontrowersyjnych instalacji artystycznych w Pradze, którą zaprojektował słynny czeski rzeźbiarz David Černý, który udowadnia, że sztuka nie musi ukrywać się w salach muzeów, ale może oddziaływać na turystów w różnych częściach miasta.
Rzeźba Sikający przedstawia dwóch mężczyzn, którzy sikają do zbiornika z wodą w kształcie Czech. Ta kontrowersyjna instalacja artystyczna symbolizuje podobno wejście naszych sąsiadów do Unii Europejskiej. Autor tłumaczy swoją wizję argumentem, że czynność oddawania moczu jest przyjemna, tak samo jak miłym było wejście Czech do Unii. Po całym mieście porozrzucane są inne, równie kontrowersyjne rzeźby autorstwa Czernego. Między innymi raczkujące dzieci z kodem kreskowym zamiast twarzy, które można zobaczyć w kilku miejscach w mieście, na przykład na wieży telewizyjnej czy wyspie Kampa. Poza tym w Pradze znajduje się też rzeźba Quo Vadis, głowa Franza Kafki, wisielec i koń w pałacu Lucerna. Zachęcamy do samodzielnego odkrywania innych instalacji artystycznych tego autora, bo jest ich w Pradze o wiele więcej.
Znajdujemy się na Hradczanach. Sporą część tej dzielnicy zajmuje Zamek Praski, czyli jeden z największych kompleksów zamkowych na świecie. Składa się z zabytkowych pałaców, budowli sakralnych, rozległych ogrodów i malowniczych zakątków. Zamek ten od ponad 1000 lat jest symbolem czeskiej państwowości. Stanowi też siedzibę prezydenta Republiki Czeskiej.
Plac Hradczański to same centrum Hradczan. Stoi przy nim 5 pałaców. Można podziwiać z niego rozległą panoramę Pragi. Przed głównym wejściem do Zamku Praskiego następuje zmiana warty o pełnej godzinie. O 12:00 prezentowana jest zaś zmiana warty honorowej. Jeśli chcecie odwiedzić najważniejsze hradczańskie zabytki, trzeba kupić bilet wstępu. W momencie publikacji tego filmu w skład biletu wchodziły Stary Pałac Królewski, Bazylika Świętego Jerzego, Złota Uliczka oraz Katedra Świętego Wita. Dodatkowo można też dokupić bilet na południową wieżę katedry oraz na wystawę poświęconą historii zamku. Katedra Świętego Wita ukryta jest wewnątrz kompleksu zamkowego na Hradczanach, ale widoczna jest już z daleka. To jedna z najładniejszych gotyckich katedr w Europie. Jej mury strzegą klejnotów koronacyjnych oraz grobowców czeskich królów. W XIV wieku król Czech Karol IV zlecił wybudowanie monumentalnej świątyni w miejscu romańskiej rotundy. Zakończenie prac miało miejsce dopiero w pierwszej połowie XX wieku. Katedra jest naprawdę imponujących rozmiarów. Najwyższa wieża ma wysokość 96 metrów, a długość świątyni wynosi 124 metry. Najbardziej charakterystycznym elementem katedry Świętego Wita, poza strzelistymi wieżami, jest rozeta z witrażem stworzenia świata. Od strony południowej, przy dawnym wejściu, znajduje się Złota Brama z mozaiką Sądu Ostatecznego. Wykonana jest ona z ponad miliona kolorowych elementów. Katedra Świętego Wita otwarta jest dla zwiedzających. Do nawy głównej i kaplicy Świętego Wacława można wejść za darmo. Do dalszej części świątyni można dotrzeć, kupując bilet wstępu na Hradczany.
Odwiedzając Złotą Uliczkę, można poczuć atmosferę codziennego życia sprzed kilkuset lat, zobaczyć miniaturowe pokoiki, laboratorium alchemika, warsztat złotnika, karczmę, a także korytarz obronny. Złota Uliczka powstała w XV wieku podczas budowy północnej części zamku na Hradczanach. Około 100 lat później ówczesny cesarz przekazał tę przestrzeń strażnikom fortyfikacji. Teren ten był jednak dość mały, więc by każda rodzina mogła mieć swój domek, powstały budynki o niewielkim metrażu, około 20 metrów kwadratowych. Nad domami mieści się korytarz łączący Białą Wieżę z Daliborką, w którym znajdziemy zbiory broni i zbroje rycerskie. Dolna część Białej Wieży służyła aż do połowy XVIII wieku jako więzienie i katownia. Po dziś dzień zachowało się tylko 10 oryginalnych domków, w których znajdują się sklepy z pamiątkami, galerie i wystawy. Złotą Uliczkę można odwiedzić bezpłatnie po zamknięciu kas biletowych. Z Hradczanów jest już bardzo blisko do dzielnicy Mala Strana, w której znajduje się rynek małostrański. Najbardziej charakterystycznym budynkiem, który przy nim stoi, jest kościół Świętego Mikołaja, który powstał w XVIII wieku dla zakonu jezuitów. Główna zachodnia fasada faluje, co ma tworzyć iluzję ruchu. Elewacja zdobiona jest rzeźbami, a w niszy na szczycie znajduje się postać świętego Mikołaja.
Ściana Johna Lennona to symbol walki o pokój, wolność słowa oraz wszystko to, co ludzie przez lata zapisali na jej powierzchni. To także miejsce spotkań fanów zespołu The Beatles oraz wdzięczne tło do fotografowania.
Jej historia sięga lat 80. XX wieku, kiedy to padły strzały pod domem Johna Lennona na Manhattanie. Słynny artysta postulował o wolność, miłość i pokój. Śmierć znanego muzyka zapisała się w pamięci i sercach młodych Czechów, którzy mieli już dość sytuacji, jaka panowała w ich kraju.
Po tym wydarzeniu na ścianie należącej do zakonu maltańskiego nieznany artysta namalował portret Lennona oraz zapisał słowa utworu zespołu The Beatles. Tym samym wyzwolił w ludziach chęć wyrażania swoich myśli i niezadowolenia z panującej władzy. Poszli oni w ślad za nim i pokryli ścianę wspomnieniami o Lennonie oraz przede wszystkim politycznymi postulatami przeciwko reżimowi komunistycznemu. Obecnie mur Lennona odwiedza wielu turystów, którzy chcą zobaczyć na własne oczy kolorowy mur zmieniający się z godziny na godzinę. Każdy może bowiem napisać coś na ścianie, sprawiając, że już nigdy nie będzie taka sama. Wzgórze Petrin ma ponad 300 metrów i można dostać się na nie naziemną kolejką lub pieszo. Jeśli wybierzemy pierwszą opcję, na szczyt wjedziemy w kilka minut. Skorzystać możemy z biletu komunikacji miejskiej, jeśli posiadamy bilet okresowy, np. 24-godzinny lub 3-dniowy. Pojedyncze bilety można kupić przed wejściem do kolejki. Dolna stacja mieści się niedaleko mostu Legii. Decydując się na pójście pieszo, zajmie to oczywiście więcej czasu, ale po drodze towarzyszyć nam będą piękne widoki. Najlepsze podejście znajduje się w pobliżu klasztoru na Strachowie, w którym swoją drogą mieści się wspaniała biblioteka klasztorna, którą można zwiedzać. Na wzgórzu Petrin ustawiona jest słynna miniaturowa wieża Eiffla, labirynt luster i obserwatorium astronomiczne.
Miniaturowa wieża Eiffla, tak zwana Eifflówka, to około 60-metrowa stalowa wieża widokowa, z której rozpościera się przepiękny widok na całą panoramę Pragi. Na jej szczyt prowadzi prawie 300 schodów.
Przechodząc przez most Legii, już z daleka widać neorenesansowy budynek Teatru Wielkiego, który ufundowało czeskie społeczeństwo. Jego budowa rozpoczęła się w XIX wieku. Niestety, gdy prace zbliżały się do końca, teatr spłonął. Kilkanaście lat później został zrekonstruowany. Obecnie wystawiane są tu dramaty, balety i opery.
Praga to nie tylko gotycka i barokowa architektura. W dzielnicy Nowe Miasto można zobaczyć także nowoczesne i dość kontrowersyjne budynki. Jednym z nich jest tańczący dom, który powstał w latach 90. XX wieku.
Nazwa budynku jest związana z jego kształtem. Można bowiem ujrzeć w nim sylwetki tańczącej pary. Warto wiedzieć, że architekt Gehry nazwał dom Fred i Ginger na cześć słynnych tancerzy Freda Astaire i Ginger Rogers. Nazwa ta jest obecnie rzadko stosowana, ale jeśli się na nią natkniecie, wiedzcie, że chodzi właśnie o tańczący dom. Na parterze mieści się galeria, a na najwyższym piętrze restauracja. Kierujemy się teraz w stronę placu Wacława. W XIV wieku władca Karol IV zdecydował się poszerzyć granice Pragi ze względu na ogromny napływ ludności. Na terenie Nowego Miasta zaczęły powstawać place, targi i domy. W XVIII wieku Praga została przebudowana i w miejscu starych domów zbudowano kamienice, które stoją tu po dziś dzień. Nad placem góruje Muzeum Narodowe, czyli monumentalny budynek, który posiada w swoich zbiorach wiele eksponatów. Warte zobaczenia są bogato zdobione pomieszczenia, sala ceremonialna i panteon. Znajdziemy tam dzieła wybitnych XIX-wiecznych rzeźbiarzy i malarzy. Obecnie Plac Wacława jest miejscem rozrywki, bo znajduje się tu mnóstwo knajpek, dyskotek i restauracji.
Na koniec zwiedzimy jeszcze dzielnicę Josefov, gdzie znajduje się kilka synagog, z których każda jest inna i ma swoją niepowtarzalną historię.
Znajdziemy tu synagogi Staronową, Pinkasa, Klausa, Wysoką, Majzela i Hiszpańską. Można je zwiedzać i mieszczą się w nich tematyczne wystawy. Dzielnica żydowska w Pradze to także cmentarz żydowski, ratusz, sala obrzędowa, ulica Paryska i piękne, monumentalne kamienice. Zaraz obok synagogi hiszpańskiej mieści się pomnik Franza Kafki. Upamiętnia on czeskiego pisarza pochodzenia żydowskiego Franza Kafkę.
Jeśli zostanie Wam trochę czasu, to możecie odwiedzić też dzielnicę Wyszehrad oraz Troja z Zamkiem Trojskim i ogrodami zoologicznym i botanicznym, a także wiele innych miejsc, bo Praga jest bardzo różnorodnym miastem, zresztą mogliście się o tym przekonać, a jeszcze o wielu miejscach nie wspomnieliśmy. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmu i zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, by być na bieżąco z kolejnymi filmami.